Wypełnienie celulozy za karton gipsu. No i widzimy tutaj, jak komora się powoli wypełnia. Wyciągamy powoli rurę. Jest to bardzo szybki sposób na ocieplenie poddasza, skosów. 100 metrów kwadratowych takiego ocieplenia wykonuje się kilka godzin, więc w ciągu jednego dnia całe ocieplenie zostaje wykonane. Tutaj już mamy wypełnione połowę komory. Tego dobrze nie widać jeszcze, ponieważ o, już jest coraz bliżej. Jest dość duże zakurzenie podczas wykonywania tej czynności, ale ono odbywa się tylko w tej komorze. O, mamy tutaj coraz lepszy podgląd. Całość wypełnia się, widzimy jak bardzo szczelnie. Wchodzi pod krokwie, pomiędzy stelaż, także nie mamy mostków cieplnych, termicznych. O, proszę, jak ładnie to wszystko tutaj się wypełnia. Bardzo dobrze to teraz widać, jak zaraz będzie wszystko rosło tutaj ku górze. O, przejdziemy teraz na drugą stronę węża. O. Cała komora się bardzo dobrze wypełnia. Dzięki temu uzyskujemy bardzo dobrze położoną izolację.
O, widzimy tutaj, jak ładnie pod krokiew podchodzi. Niestety muszę uciekać, żeby mnie nie zasypało zaraz. Całość ocieplenia tego poddasza będzie trwała około kilku godzin. Tutaj widzimy, jak końcówka się wypełnia.
Wypełnienie przestrzeni za karton gipsem za pomocą celulozy. Jest to bardzo skuteczna metoda, która dokładnie wypełnia każdą przestrzeń w pustce powietrznej. Jednocześnie jest to metoda bezszczelinowa. Izolacja tworzy jednolitą masę, w związku z tym nie ma problemu z uciekaniem ciepła na łączeniu kolejnych warstw, na przykład wełny szklanej.